Siema, piąta i ostatnia misja z kampanii Przystani. To na początek? No gryf chyba.
Co widzisz, Frejdo?
Chłopską milicję pod banderą Imperium Gryfów i drugą z jakimś kwiatem.
Kwiat jabłoni. Nareszcie to pani Izabela. Na Elrata martwiłem się o nią. Najpierw Cyrus nas wyśmiał, potem Izabel znika. To był długi miesiąc, Frejdo.
Ojcze, czemu arcymag Cyrus odrzucił naszą prośbę?
Nie wiem czemu. Ma to, jak sądzę, jakiś związek z poprzednią wojną, gdy Cyrus odmówił przyłączenia się do naszego króla. Jakże chciałbym zobaczyć tego aroganckiego, starego mięczaka. Przepraszam.
Pozwolisz, że z całego serca zgodzę się, panie?
Masz je, Frejdo. Ale dość rozmów. Mamy królestwo do uratowania. Gryfy na wieki.
Gryfy na wieki!
A więc gdzie ona jest?
Nikt nie wie. Wyruszyła, by spotkać się z Findanem i elfami 2 dni temu i nie wróciła. Nasi zwiadowcy odkryli ślady pośpiesznie rozłożonego obozu. Nie znaleźliśmy śladów elfów, ale za to znaleźliśmy ślady demonów.
Demonów na Elrata. Jakieś wiadomości od przeoryszy Beatrice?
Żadnych, ojcze.
Wyruszamy ponownie, Frejdo. Dwie damy z Imperium padły ofiarą demonów i nie pozwolę, by uszło im to bezkarnie.
No i super. Zaczynamy z Godrykiem. Tutaj warto zerknąć sobie od razu. Zobacz miasto w ciągu tygodnia dokładnie. W ciągu tygodnia miasto jest tam. No trzeba się śpieszyć i nie mamy też logistyki, więc... Myślę, że jest to... A jeszcze armię zobaczę w ten sposób. Myślę, że możemy spróbować ich jebnąć. Mamy w tej misji też właśnie prężnie działającego nam bohatera. Ten wojskowy posterunek jak najbardziej myślę, że możemy zaatakować. Jeden łucznik. Kusznik, przepraszam. Strzelec wyborowy, przepraszam. Dawaj. No, już nie mam kasy.
Kilka gryfów padło, to tych z początku. Praktycznie. Jeden się ostał. Mistrz gniewu, no bardzo dobre. Lepsze dowodzenie weźmiemy na Godryku, tak. Nie mogę nic zbudować, bo nie mam kasy. No tam będzie trzeba pójść i to szybko. Ale wcześniej jeszcze właśnie trzeba iść tam. Nic tu się nie dało wymodzić.
Twoja siła nigdy nie była tak doceniana jak dziś, Godryku. Dziękuję ci za pomoc.
To mój obowiązek, pani. Myśl o uwolnieniu ciebie osładza mi świadomość, że Beatrice została zamordowana.
I świadomość arogancji króla Cyrusa kiedyś za nią zapłaci.
Lordzie Godryku, pani Izabelo, zwiadowcy donoszą, że mała armia demonów skierowała się do Dunmore. To tylko kilka dni drogi stąd.
Możemy umocnić mury i zbierać zapasy żywności.
Nie! To musi być Agrael. Nie będę tu siedzieć i na niego czekać. Czas odpłacić za Beatrice i całe imperium.
Pani, nasze pozycje będą lepsze, jeśli zostaniemy.
Pokonywaliśmy ich za każdym razem, gdy stawali przeciw nam na ubitej ziemi. Jesteśmy wypoczęci i przygotowani, Godryku. Czas, by Agrael i jego sługusy poczuli gniew Elrata.
Świetnie. No to zrobimy tak. Przekażemy tą armię dla Izabeli. Nie wiem, co tam jeszcze. Już biegnie. O kurwa. Zdążę wrócić. Średni. Ciężka sprawa. Kupmy gryfa. Kupmy to.
Balista jest tańsza. Łuczników na pewno będę chciał. No mniej więcej w ten sposób. Co mamy? Co mamy? To jest istotne. Niestety rozjebali mi już bramę.
Muszę pogratulować ci postawy w czasie bitwy. Musisz mieć w żyłach starożytną krew królowych wojowniczek.
Krew Greyhound nie zawodzi, Godryku. Jednak jestem wściekła, że ten potwór Agrael uciekł. Boję się, że zbiera teraz większe siły i planuje oblężenie. Może twój pomysł, by ufortyfikować miasto, jest słuszny.
Świetnie, pani Izabelo. Wydam stosowne rozkazy.
Serce mnie boli, gdy muszę siedzieć i czekać. Lecz dzięki temu przynajmniej uda się rozdzielić armię demonów na dwie części i ułatwić zadanie Nikolajowi.
Rozumujesz jak prawdziwy monarcha, pani. Jestem pod wrażeniem.
Świetnie. Dobrze. Bez strat, bez strat. Już się bałem, bo kurde, oni to potrafią narobić strat. Rudę ma. Powinienem to lać. Bardzo potrzebuję rudy. Kurwa, sporo jego. Niech oni mi dadzą to kurwa pozbierać wszystko. Droga jest po prawej stronie. I tu jakieś takie żółte kwiatki. To ogólnie pokazuje nam lokalizację łzy Aszy. 2 dni na dół.
Fiu, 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 fiu. Tu się może schronić Godryk. Budujmy ten kapitan. Nieróbstwa. Mniejsza inicjatywa o 20%. Super. Świetnie po prostu. Nic tu innego bym nie wymyślił. Uciekł. No to frajer.
Posiłki armii demonów stanowią powód do obaw, pani. Obawiam się, że kolejny szturm może być naszym ostatnim.
Co możemy zrobić, Godryku?
Była kiedyś relikwia w pobliżu Dunmoor z czasów wojny zgorzkniałych prochów. Łza Aszy. Dar od samego Elratha dla króla Briana Falcona ze Starego Imperium. Gdyby udało nam się znaleźć ten przedmiot, nasza armia byłaby nie do powstrzymania.
Beatrice mi kiedyś o nim opowiadała, lecz przecież zaginął przed 400 laty.
Jego sekret ukryto w księstwie jednorożca, moja pani. W mojej rodzinie. Szereg obelisków pozwoli nam odszukać właściwą drogę.
Zaginione artefakty legendarnych królów? Chwytamy się brzytwy, Godryku.
Chwytamy się szansy na przeżycie, Lady Izabelo. Żeby jednak okazać się bardziej praktycznym, wyślę również posłańców do Nikolaja z prośbą o pomoc.
Świetnie, Godryku. Podczas gdy demony skupiają się na atakowaniu nas, Nikolaj nie powinien mieć kłopotu z szybkim przemieszczeniem wojsk. Niech wiedzie cię światło Elrata. Najpierw jednak powiedz mi, jak znaleźć te obeliski.
No my już jeden znaleźliśmy. Pojawił nam się właśnie nowy cel. O, to jest taki cel podstawowy nawet, myślałem, że poboczny. Żeby właśnie umieścić łzę w tym miejscu. No i cóż, no trzeba to ogarnąć, tak jak właśnie oni sobie życzą tego. Na nich. To też mogę podnieść. Droga idzie w dół. No musi to być gdzieś o tutaj. Więc... Kurwa, czy to nie tu? To chyba jest o tu. Nie mam kopalni kryształów chyba, czy mam? Tartak, klejnoty, siarka. Pierdoły. Kryształów nie mam przyrostu. Trudno. Kurwa. Teraz zapiszmy. Cofnął się. Bardziej na zachód. Tu. Okej, wczytujemy grę. Ruszymy się jeszcze o jeden na zachód. O! Łza Aszy znaleziona. Tak, chcę wybudować sanktuarium. Mamy pojebany przyrost jednostek teraz.
Chwała królowi Brianowi Falconowi. Światło Elrata świeci nad tym miastem.
O Jezu, Izabela, wreszcie. Wreszcie to.
Tobie mogę dać to w takim razie. Jeszcze nie masz maksymalnego poziomu. Co więcej, ja chcę, żeby ona przekazała mu oto. Dobra, sprawdzimy. On już się nie ruszy? Nie ruszy się. To trzeba iść i go rozpierdolić, bo nie ma innego wyjścia. Okej, teraz nawet lepiej. I spierdolił.
Posiłki armii demonów stanowią powód do obaw, pani. Cieszę się, że zdecydowaliśmy się bronić tutaj.
Możemy ich odeprzeć, Godryku?
Nie wiem, zaczynam się niepokoić. Jednak skoro ich armia oblega Dunmur, nie sądzę, żeby Nikolaj był w tarapatach. Myślę, że najwyższy czas poprosić go o pomoc.
Nie wiem.
Przede wszystkim, moja pani, musimy trzymać przyszłą królową Imperium Gryfów z dala od ich łap. Osobiście podejmę się misji powiadomienia Nikolaja o naszej sytuacji.
Dobrze, Godryku. Nikolaj będzie mógł się szybko przemieszczać teraz, gdy demony są zajęte nami. Niech wiedzie cię światło Jera.
I Godryka do Nikolaja. To jest pojebane, bo muszę nim dotrzeć aż tutaj. Na Izabeli mam średni. Bo kurczę, ten pierścień, co tam mają, jest kozacki na maksa. Przyrósł chyba tylko jeden, więc mamy kuszników za to. No wygląda to jak wygląda, ale tylko czterech walnął, więc nie siedmiu. O sorry, to coś się zagapiłem trochę. Okej, tutaj sobie zrobimy save game'a. Po prostu. Aha. Coś tu.
Po mnie to leci, a ja go chyba powinienem dogonić. O. <laughs> Się kurwa zdziwi. Ucieczka od razu. Dobra, przypuśćmy, że podejdę sobie tu gdzieś. No nie. Sprawdzę, czy tu co, ale tutaj nie ma nic do zbudowania raczej. Trzeba rudę, tu trzeba kryształ. Masakra. Dalej mam na nim niski, ale co z tego? Okej, ten był gorszy, bo ten nie chciał uciekać. No nic, zapiszmy i idźmy dalej. Okej. Powiem szczerze, wygląda to obiecująco. Nie jest kolorowo, oj nie, szał bitewny. To jest coś, co ja chcę na pewno. Normalny poziom. No to trochę chujowo. Bo nie?
Dobra robota, Godryku. Teraz moja w tym głowa, by się utrzymać, dopóki nie pojawi się Nikolaj. Spiesz się, kochany.
No, jakoś trzeba stąd spierdalać.
Tutaj gdzieś musi być te cholerne przejście, tak myślę, no. Chyba koniec misji to jest.
Udało mu się. Czyż był kiedyś król tak świetny, wojownik tak potężny? Nadchodzę, Nikolaju. Połączymy się znowu na polu bitwy, mimo iż między nami stoją wszystkie piekielne hordy Sheoga.
Nikolaj? O. Ty, no to ja nie wiem. Mam go zaatakować? Szybkie F5. Yo, jaki bug. <laughs> W T-pozie. Ta gra easy rozwali go w T-pozie.
Come, Demon Lord! By the soul of my father, I'll send you back to be cleansed in your fires!
Not today, young king.
Who? What are you?
A on tu przyjeżdża na tym dinozaurze normalnie i wysysa z niego tą różdżką jakąś energię.
Well, things just got simpler. And a lot more complicated.
Rest, my king. I have called for a healer.
A healer? Too late. I am beyond healers. Beyond even the mercy of the archangels. No ordinary blade did this.
Are you sure?
I can feel something. Demon magic. Poison.
Nikolai! Nikolai!
Isabel?
Isabel! Oh!
Lady Isabel, no, please. You do not want to see him, to remember him this way.
Oh, my love! What has he done to you? I came to save you. I failed.
Not you, my love, not you. Me. My kingdom. No heir to the throne. All is lost.
The Empire is saved, my king. For this you will be remembered, as your father was.
The kingdom. Godrick, swear to me.
Anything, my king.
Queen Isabel. She will rule in my stead. Guard her. Protect her.
But she was not crowned, she...
Swear it!
I swear it, my king.
Nikolai!
Isabel, may Elrath guide you. Guide us all.
The father, and now the son. By the light of Elrath, who shall I be forced to outlive next?
Your light, your Elrath. Where was he when Nikolai was killed, when Beatrice was murdered?
Lady Isabel, I...
Queen Isabel.
Lady, I...
Queen Isabel.
Queen Isabel. Don't, I mean, please do not.
Elrath, if you've never listened before, listen now. By the blood of my love, of my family, I swear vengeance on all demonkind. Their sovereign, their kin, and the beast Agrael who did this today.
To jest! O kurwa! To się właśnie stało. Ja to przegram i przegram kurwa misję. Ja pierdolę, muszę wczytać to. Chwila, bo się spierdoliło na amen. Dobra, tamto już obejrzeliśmy, ja to pomijam od razu. Kurwa mać, grę skraszowało. Okej. <laughs> To jest ta scena końcowa. Dziękuję za... To była pierwsza kampania ukończona, kampania przystani. Kolejne 5 bądź 4 misje to będą misje Inferno. Będziemy grać panem Agraelem. Do zobaczenia. Jeszcze wyświetliło mi się podsumowanie tej kampanii, jeżeli kogoś interesują takie rzeczy jak mój score, to tu jest 39 578.